5 oznak, że Twoje jelita potrzebują pomocy. Wzdęcia, gazy, zaparcia, problemy z koncentracją to tylko kilka z tematów, które dzisiaj poruszymy sobie w kontekście tego, czy są to objawy, które powinny Cię martwić, czy są to objawy naturalne, które występują u każdego z nas, a przejmowanie się tym nie ma sensu, bo może po prostu taka Twoja uroda? Zobaczymy. Cześć, to Natalia Stebel, Wasza ulubiona dietetyczka kliniczna. Dziś porozmawiamy sobie o tych pierwszych oznakach, pierwszych objawach, które mogą Was zaniepokoić i powiemy sobie o tym, czy faktycznie na tym etapie warto się tym przejąć, czy są to rzeczy naturalne, a jeśli tak, to kiedy powinniśmy de facto zareagować. Jeśli jeszcze nie obserwujesz tego kanału, nie subskrybujesz, to bardzo Cię o to proszę w tym momencie. Dlaczego? Dlatego, że według statystyk 80% osób oglądających te wideo nie subskrybuje tego kanału. Ciebie nie kosztuje to nic, to tylko jedno kliknięcie. Upewnij się, czy faktycznie ta subskrypcja została zostawiona. Dla Ciebie to nic, a dla mnie bardzo dużo. Także z góry dziękuję. Problemy żołądkowo-jelitowe to temat, który jest coraz częściej poruszany i skoro tutaj jesteś, to jest to temat, który w jakimś stopniu Cię interesuje bądź już de facto dotyczy. Jeśli chodzi o kwestię objawów w kontekście przewodu pokarmowego, spektrum może być bardzo, bardzo duże. Od kwestii właśnie kumulacji wszystkich objawów, czyli możesz odczuwać to na każdym poziomie, na poziomie żołądka, brzucha, problemów z załatwianiem się, problemów takich psychicznych, somatycznych, problemy z koncentracją, etc. A równie dobrze na pierwszym etapie możesz odczuwać tylko pojedyncze objawy, które pojawiają się sporadycznie, raz na jakiś czas lub kilka dni w tygodniu, a nie jest to coś, co dokucza Ci codziennie lub jest to po prostu z różnym nasileniem. Te objawy mogą fluktuować w zależności od tego, co danego dnia robisz, co danego dnia zjesz i też powiemy sobie o tym, czy jest to w porządku. Powiemy sobie o 5 objawach, które powinny Cię w jakimś stopniu zaniepokoić i są to już takie pierwsze oznaki, że coś może się faktycznie niepokojącego dziać z Twoim przewodem pokarmowym. Pierwsza rzecz, wzdęcia. Wzdęcia jest to coś, co najczęściej zauważamy jako pierwsze, choć często również to na początku bagatelizujemy. I kiedy wzdęcia są ok, a kiedy nie są ok. Jeśli chodzi o to, kiedy wzdęcia są, że tak powiem, naturalne, normalne, to w momencie, kiedy faktycznie najemy się jakichś takich rzeczy mocno przetworzonych, fermentujących, fast foodów, rzeczy ciężko strawnych, na przykład bardzo dużą ilość jakiegoś smażonego, taki, nie wiem, typowy polski obiad typu jakaś zasmażona kapusta, do tego smażony w panierce kotlet, do tego jakieś frytki, ziemniaki, Do tego jeszcze kompot z dużą ilością, po prostu, nie wiem, suszonych owoców lub świeżych owoców, do tego jeszcze jakiś deserek ze śmietaną. Są to takie faktycznie produkty dosyć ciężkostrawne, którymi jak się objemy, faktycznie te wzdęcia, gazy mogą się pojawić i jest to rzecz jakby naturalna. I naturalne jest to, że jeśli po zjedzeniu takiego posiłku wystąpią te wzdęcia, to one następnego dnia znikną i już ich po prostu nie będzie. Niepokojące wzdęcia są wtedy, kiedy one przytrafiają się nam praktycznie codziennie, co drugi dzień, albo są takie okresy, kiedy one faktycznie się bardzo mocno nasilają. I powinno nas to zaniepokoić w momencie, kiedy faktycznie albo one się pojawiają bardzo często, niezależnie od tego, co zjemy. Dwa, jeśli nie widzimy korelacji z tym, co zjemy, a jak silne są te wzdęcia. Trzy, w momencie, kiedy te wzdęcia pojawiają się już tak naprawdę na czczo po przebudzeniu, że ten brzuch już jest jakiś taki nienaturalnie napompowany, wzdęty, odstający, powinno nas to wtedy zaniepokoić. Cztery, jeśli kwestia wzdęć nasila się w ciągu dnia, niezależnie od posiłku, a razem z upływem jakby godzin ten brzuch zaczyna nam dosyć mocno rosnąć i odstawać. I okej, to, że brzuch w ciągu dnia się powiększa, jest rzeczą naturalną, bo gdzieś te jedzenie, które spożywamy, musi się zmieścić, aczkolwiek nie powinna to być kolosalna różnica. Jeśli masz do tego jakieś wątpliwości, polecam sobie zrobić zdjęcie brzucha rano, wieczorem i zobaczyć, jak faktycznie on się różni, czy jest to naturalne powiększenie, czy nie. No i oczywiście, czy występują jakieś objawy współistniejące, czyli jakiś ból, dyskomfort w tym brzuchu. Druga rzecz, która powinna nas zaniepokoić, to jest kwestia gazów. Jeśli chodzi o gazy, to to, że gazy powstają, to, że je wydalamy, jest rzeczą w jakimś stopniu naturalną. Problem pojawia się wtedy, kiedy one są uporczywe i utrudniają funkcjonowanie. I kiedy gazy są normalne? Sytuacja podobna. Jeśli się najemy czegoś nieświeżego, czegoś bardzo mocno przetworzonego, czegoś, co ma bardzo dużą zawartość cukrów, dużą ilość strączków, dużą ilość takich rzeczy kapustnych, które mocno fermentują w tym jelicie. Okej, jest to coś, co może się faktycznie naturalnie pojawić, ale właśnie w momencie zjedzenia tego, a potem powinno to minąć po kilku godzinach lub następnego dnia. Gazy powinny nas zaniepokoić w momencie, kiedy one są praktycznie codzienne, to po pierwsze. Po drugie, jeśli one cały czas są bardzo intensywnie wonne. Bo to, że te bezwonne gazy się pojawiają, to może się zdarzyć ze względu na to choćby, że pijemy wodę gazowaną, jakieś napoje gazowane, szybko mówimy, połykamy te powietrze, pijemy przez słomkę. Jest to rzecz jakby naturalna. Problem jest w momencie, kiedy one są faktycznie dosyć mocno specyficznie cuchnące, nieprzyjemne i uporczywe. Trzecia rzecz, jeśli kwestie gazów faktycznie powoduje duży dyskomfort, czujemy, jak te gazy tam przemieszczają w tym jelicie, są jakieś takie Piekące, przelewające się w tych jelitach powodują ogólny taki dyskomfort w obrębie jamy brzusznej. Jest to również znak, że coś się dzieje nie tak z naszym przewodem pokarmowym. Trzecia rzecz, która jest oznaką tego, że z naszymi jelitami coś jest nie tak, to kwestia zmienności wypróżnień. I co mam na myśli? Zarówno kwestia biegunek, zarówno kwestia zaparć, zarówno kwestia tego, jeśli ten cykl jest zmienny, jest czymś niepokojącym. A i tutaj jakby ciężko powiedzieć o tym, że biegunka raz na jakiś czas jest rzeczą naturalną, czy kwestia zaparć raz na jakiś czas jest rzeczą naturalną. Generalnie nie. U zdrowego człowieka te wypróżnienia powinny być regularne, powinny być satysfakcjonujące, powinny być odpowiedniej koloru i konsystencji. Generalnie norma nam mówi o tym, że wypróżnienia powinny mieścić się między 3 w tygodniu a 3 razy dziennie. To jest oczywiście taka bardzo, bardzo szeroka norma. Taka norma, o której mówimy tak naprawdę w kontekście pacjentów i ja jak osoba, która pracuje z pacjentami na co dzień, która przerobiła już setki pacjentów, zarówno tych żołądkowo-jelitowych, jak tych również z innymi zaburzeniami zdrowotnymi, innymi chorobami, mogę Wam powiedzieć, że taką typową rzeczą, bo ja z pacjentami rozmawiam o tym na każdej konsultacji, ile tych wypróżnień jest, jaki jest kolor, konsystencja. Jest to wywiad, który ja zbieram kilkukrotnie dziennie, kilkanaście, kilkadziesiąt razy w tygodniu, także ja naprawdę gdzieś tam mam duży punkt odniesienia do tego, jak to faktycznie wygląda u osoby zarówno chorej, jak i osoby zdrowej. I taka standardowa ilość wypróżnień najczęściej mieści się między 1 a 3 wypróżnienia dziennie, rzadziej raz na 2 dni, ale tak już odchylenie na zasadzie co trzeci, co czwarty dzień, czy kwestia tego, że nie wiem, idziemy 5-10 razy dziennie, nie jest już rzeczą naturalną. Zwróćmy zawsze uwagę na kwestię koloru i konsystencji tego stolca, bo to też nam jest w stanie bardzo dużo powiedzieć. Ten stolec nie powinien być brudzący toaletę, nie powinien się unosić na wodzie, nie powinien być żółty, zielony, rudy, odbarwiony, nie powinien mieć różnych kolorów, nie powinniśmy tam widzieć resztek pokarmowych w bardzo dużych ilościach. Mam na myśli kwestię na przykład kawałków papryki, czy kawałków nawet jakichś orzechów i tego typu rzeczy. To, że pojawiają się na przykład nasiona lnu, słonecznika, czy kwestie kukurydzy jest poniekąd rzeczą normalną, aczkolwiek zwróćcie uwagę po prostu na ilość tego w tym stolcu i czy każde wypróżnienie po prostu nie wygląda jak sałatka. Tak nie powinno być. I w momencie, kiedy te wypróżnienia zaczynają iść już nam w kontekście albo biegunek, albo zaparć, albo ten stolec jest twardy, ciężki do wydalenia, powoduje ból, dyskomfort, pieczenie, pojawia się krew w stolcu, bardzo duża ilość właśnie resztek pokarmowych, lub ta kolorystyka stolca się zmienia, lub on jest bardzo mocno brudzący toaletę, lub unoszący się na powierzchni wody, jest to znak, że coś się dzieje nie tak i powinniśmy się na pewno tym zainteresować. Czwartą rzeczą jest kwestia przewlekłego zmęczenia i problemów z koncentracją. Tutaj jest to pokłosie problemów żołądkowo-jelitowych najczęściej lub kwestia złej diety. Kwestia takiego przewlekłego, patologicznego zmęczenia oraz problemów z koncentracją nie jest kwestią urody, może być kwestią oczywiście po prostu przemęczenia, kwestią jakichś takich zaburzeń tutaj na płaszczyźnie psychologicznej, psychosomatycznej.
Oczywiście, że tak, ale jeśli pod kątem jakby zaburzeń depresyjnych nic złego się nie dzieje lub jakby nie czujemy w kontekście tego, że te zdrowie psychiczne faktycznie podupada lub nawet się już konsultowaliśmy z psychologiem, z psychoterapeutą czy z psychiatrą w tej kwestii i on nie widzi żadnych wskazań w kontekście diagnozowania, leczenia jakichś zaburzeń depresyjnych, to zwróćmy uwagę, jak wygląda właśnie kwestia pracy naszego przewodu pokarmowego, bo kwestia przewlekłego zmęczenia oraz problemów z koncentracją jest bardzo często współistniejące z problemami żołądkowo-jelitowymi. I z czego to wynika? Wynika to najczęściej z tego, że w momencie, kiedy mamy przewlekłe problemy żołądkowo-jelitowe, nasze wchłanianie składników odżywczych w przewodzie pokarmowym jest bardzo mocno zaburzone i utrudnione. Jeśli mamy niski poziom ferytyny, jeśli mamy niski poziom kwasu foliowego, jeśli mamy niski poziom B12, to najczęściej takie objawy będą się pojawiać. I jeśli pacjent mi zgłasza problemy z koncentracją, mgłę mózgową, to, że on jest taki przewlekle apatyczny, zmęczony, że nie ma chęci do życia i jest w trybie przetrwania, to dla mnie to jest od razu bardzo duży znak, żeby zbadać poziom kwasu foliowego i witaminy B12. I uwaga, to, że on się mieści w normie, to jest dopiero połowa sukcesu. Norma funkcjonalna, a norma laboratoryjna to dwie różne rzeczy. Norma laboratoryjna jest bardzo szeroka i ona nam mówi o kwestii tego, czy już jest kwestia problemów na przykład z anemią, w momencie, kiedy na przykład kwas foliowy B12 jest poniżej dolnej granicy normy i w morfologii widzimy również podwyższony MCV i MCH, wtedy faktycznie już mamy jawną anemię z niedoboru witamin z grupy B. Ale w momencie, kiedy mamy jeszcze morfologię w miarę w normie, nie ma tam żadnych większych odchyleń, a już widzimy, że kwas foliowy, witamina B12 jest przy dolnych granicach, to jest dla nas znak, że okej, jeszcze anemii nie ma, ale jesteśmy o krok przed anemią i te objawy już mogą być bardzo, bardzo mocno u pacjenta odczuwalne. Jeśli chodzi o takie normy funkcjonalne, Wasza witamina B12, oczywiście tutaj w zależności od laboratorium, ale zakłada się, że taki poziom funkcjonalny, żebyśmy się dobrze czuli psychicznie, fizycznie, B12 powinna być na poziomie przynajmniej 500-600. Jeśli chodzi o kwestię kwasu foliowego, jego poziom powinien być na poziomie minimum 12-15 u osoby dorosłej. Jeśli są takie wartości poniżej 10, pacjenci najczęściej już odczuwają duże problemy ze zmęczeniem i problemy z koncentracją. I piąta rzecz, może najbardziej intuicyjna, ale nie zawsze, to jest kwestia bólu i dyskomfortu, bo my najczęściej zwracamy uwagę tylko na kwestię bólu, gdy coś mnie bardzo mocno boli, kłuje, jest to tępy ból, ale pamiętajcie, że jeszcze jest kwestia dyskomfortu, czyli takiego uczucia po prostu niespokoju w tym jelitach, przelewania, to, że tam się coś dzieje, jest jakaś taka odczuwalna twardość, dyskomfort, ciężkość, jest to również znak, że jest coś nie tak. I tutaj nie dajcie sobie też wmówić, że taka wasza uroda, jeśli czujecie Nadmierne napięcie powłok brzusznych, bolesność w trakcie dotyku tego brzucha, czujecie twardość, czujecie, jak pod palcami po prostu przesuwają Wam się te jelita, tak jak często to mówicie, że ten żołądek jest jakiś taki spuchnięty, bolący, jest taka ciężkość w podbrzuszu, że generalnie no, ciężko nazwać to bólem, ale no, jak tylko mogę, to na przykład nie ubieram jakichś obcisłych spodni, nie ubieram jakichś obcisłych pasków, bo jeśli to mnie ugniata, to powoduje duży dyskomfort. Jeśli taki dyskomfort pojawia się na co dzień, czy to codziennie, czy to co drugi dzień, czy to jest gdzieś tam fluktuujące, to też nie jest rzecz, która jest naturalna i to, że jakiś tam ból się jednorazowo pojawi w kontekście na przykład odczuwania silnego stresu, czujemy, że nas boli żołądek, ale w momencie jak stres mija, to też te objawy mijają, okej, może to być kwestia taka faktycznie jednorazowa, somatyczna, ale w momencie, kiedy ten ból jest przewlekły, a częściej nawet dyskomfort jest przewlekły, to znaczy, że coś się dzieje. Jeśli masz jeden z tych 5 objawów, bądź wszystkie naraz, bo bardzo często również się tak zdarza, to znak, że warto byłoby się zainteresować, co z tym przewodem pokarmowym się dzieje i co z tym można zrobić. Jeśli chcesz rozwiązać ten problem i czuć się znowu lekko, nie czuć dyskomfortu, czuć po prostu komfort funkcjonowania i nie skupiać się na tym przewodzie pokarmowym, nie zastanawiać się, co tam się dzieje, nie martwić się niepotrzebnie i nie robić niepotrzebnych badań, wyrzucając pieniądze w błoto, to oczywiście zapraszam Cię na konsultacje indywidualne online, kiedy my możemy sobie w ciągu 90 minut takiej konsultacji na żywo omówić wszystkie Twoje objawy, dolegliwości, podstawowe wyniki badań, dobrać do Ciebie suplementację, plan działania, plan żywienia, kwestie ewentualnie tutaj rozszerzenia diagnostyki, przeanalizowania tych wyników badań. Jest to coś, co robimy na co dzień w gabinecie online z pacjentami i do tego Cię oczywiście serdecznie zapraszamy. Link do konsultacji, do kalendarza z wolnymi terminami znajdziesz w opisie tego filmiku, a również zapraszam Cię na nasze media społecznościowe, do mojego profilu Nafitalia, gdzie dzielę się nie tylko kwestiami żywieniowymi, ale również moimi życiowymi, sportowymi przygodami i na profil gabinetowy dietoterapia.stebel, gdzie również znajdziesz dużo informacji na temat zaburzeń żołądkowo-jelitowych, ale również poznasz nas jako zespół dietetyków, którzy działają po to, by Twój przewód pokarmowy był zdrowy. Dzięki za wysłuchanie tego filmiku. Do usłyszenia w kolejnym.